Cześć, witam Cię serdecznie. Dziś um, druga część czasu przeszłego, perfekt. Deskorolka, ale ta tyl, to tylnie koło, czyli gemacht, gefahren, geblieben, geschlafen. Imiesłów bierny, mm, czyli imiesłów, czyli Partizip zwei. To jest to tylne koło, o którym dzisiaj Ci chwilę opowiem. Mm, jak się e, tworzy to koło, jak się tworzy ten imiesłów bierny, jakie mamy grupy. Zostań ze mną i posłuchaj. Zapraszam Cię do prezentacji. E, Partizip zwei, czyli imiesłów bierny e, czasu przeszłego. E, imiesłów bierny po polsku e, to zrobiony, napisany. Po niemiecku mamy trzy grupy. Pierwsza grupa to są czasowniki słabe, które tworzymy bezpośrednio od tematu czasownika. Czyli na przykład tutaj czasownik machen, czasownik słaby. Co robimy, ażeby stworzyć imiesłów Partizip zwei, imiesłów bierny? Odcinamy końcówkę bezokolicznikową, czyli E N. Zostaje nam sam temat, rdzeń czasownika, czyli mach. I do tego mach dodajemy przedrostek g, czyli na początku. Przedrostek to to, co jest na początku. I końcówkę t. Wychodzi z tego gemacht. I to już jest nasz gotowy e, imiesłów bierny, Partizip zwei, gemacht. No ale dobra, spytasz, a dlaczego to et? To et, tutaj na przykładzie czasownika zeichnen. Ja zawsze muszę, mówię swoim uczniom, mm, żeby się nie popluć, to trzeba dodać zawsze e. Samogłoska e, e pozwala nam mm, oddzielić spółgłoski. Czyli jeżeli temat czasownika, rdzeń czasownika będzie kończył się na zbieg spółgłosek, tutaj akurat siny, mamy jeszcze tymy, ty, dy. I jeśli mielibyśmy do tego jeszcze dodać końcówkę samą t, no to byśmy się popluli, albo po prostu nie, był, nie byłoby wygodnie, żeby to wymówić. Dlatego też Niemcy pomagają sobie zawsze samogłoską e, jeśli mamy rozdzielić za dużo spółgłosek. No i tutaj mamy siny i jeszcze ty, więc gezeichnet. Podobnym czasownikiem jest na przykład oddychać, atmen i geatmet. I mamy grupę pierwszą, czyli czasowniki zupełnie regularne. Tutaj jeszcze z takim dużym wykrzyknikiem napisałam czasownik aufmachen. Dlaczego? To jest czasownik regularny, słaby, ale ma auf na początku, czyli czasownik rozdzielnie złożony.
O czasownikach rozdzielnie złożonych opowiem Ci, o rozdzielnie złożonych i o nierozdzielnie złożonych opowiem Ci, opowiem Ci w innym filmiku. Jeśli chodzi o czas przeszły perfekt, gdyż będziemy mieć jeszcze taką grupę wyjątkową, gdzie nie będziemy dodawać przedrostka g, ale to myślę, że za tydzień. Jeśli chodzi o ten czasownik aufmachen, jak sobie to najle- najlepiej zapamiętać? Jeśli pamiętamy, że auf to jest ten przedrostek już w czasowniku, który ląduje na końcu w odmianie, to jest bardzo dobrze. Ale jeśli będziemy pamiętać tylko, że to jest czasownik rozdzielnie złożony, no to musimy pokazać graficznie jakoś, że ten czasownik faktycznie się rozdziela. Dlatego też g wyląduje nam w środku, tak jakby rozdzieliło nam czasownik auf, gemacht, auf, machen, tak? To g pokazuje, że się rozdziela. Inaczej można sobie zapamiętać, że no co, od machen robimy gemacht i auf nam jeszcze zostaje, a że koło tylnie gemacht ma być na końcu, a przedrostek zawsze jest na końcu w czasowniku rozdzielnie złożonym, no to łączymy te dwie rzeczy i mamy dwa końce. Auf, gemacht. Tak samo będzie z czasownikami nieregularnymi, czasownikami mocnymi. Też się zdarzają czasowniki mocne, które są rozdzielnie złożone. Na przykład e, aufstehen, wstawać, i forma Partizip zwei będzie aufgestanden, wstałem. Także tutaj taka dygresja. W środku mamy czasowniki z grupy mieszanej. Co to znaczy z grupy mieszanej? To są czasowniki, no jak sama nazwa wskazuje, pomieszane. Troszkę ze słabych, troszkę z mocnych. I co może być ze słabych? No tutaj zaznaczyłam, ta końcówka T to jest cecha charakterystyczna czasowników słabych. Natomiast środek, gdzie jest zmiana czasownika, najczęściej występuje zmiana czasownika, zmiana w czasowniku w czasownikach mocnych, czyli tych tabelkowych. Dlatego nazwano tę grupę jako grupę mieszaną, czyli końcówka T i zmiana tematu czasownika. No i to jest tyle w sumie. Od bringen yy, forma brzmi gebracht, czyli to bracht się zmienia. Yy, kennen, znać, bringen znaczy przynosić. Yy, gebracht, przyniesiony. Kennen, znać i forma jest gekannt, taka malutka zmiana. Mamy jeszcze czasownik denken, myśleć, i forma jest gedacht.
I trzecia grupa to są czasowniki mocne, tabelkowe inaczej. Co ja tutaj mogę powiedzieć? No tylko to, że przedrostek jak zwykle G i tylko można podpowiedzieć, że końcówka jest E N, nie T, tylko E N. A w środku, co jest w środku, czyli temat, rdzeń czasownika może się zmienić, ale nie musi. Dlatego też to jest takie bardzo ważne, żeby ten czasownik, te czasowniki nauczyć się z tabelki. Zaraz Ci powiem, jak zrobić to umiejętnie. Ale tutaj schreiben napisać i geschrieben napisany. Bleiben zostać, geblieben. To jest forma Partizip zwei. I na końcu napisałam e, dwa przykłady czasowników, mm, e, dwa przykłady zdań z czasownikiem zeichnen, co znaczyło rysować, i e, zdanie Ich habe gestern ein Bild gezeichnet, czyli narysowałem wczoraj obraz. I er hat mir ein Heft gebracht, um, on przyniósł mi zeszyt. Hat i gebracht. Nie napisałam tutaj żadnego przykładu z czasownikiem sein, ale mogę Ci powiedzieć, ich bin gestern in die Stadt gegangen. Na przykład, czyli przednie koło haben lub sein i tylnie koło gezeichnet, gebracht, czyli Partizip zwei. Obiecałam, że powiem jeszcze, jak sprytnie się nauczyć e, m, tabelki i e, zapraszam Cię, właśnie trwa promocja na mój challenge, e, dwadzieścia pięć czasowników w dziesięć dni, dwadzieścia pięć czasowników mocnych w czasach przeszłych w dziesięć dni, jak je ogarnąć. Jestem z Tobą, uczę się z Tobą, powtarzam z Tobą, także zapraszam na stronę w w w kropka niemiecki po mistrzowsku kropka p l. Więcej możesz na blogu przeczytać i o tworzeniu czasu przeszły, przeszłego perfekt oraz o tworzeniu imiesłowu biernego Partizip zwei. Będzie tam bardzo dużo materiałów edukacyjnych, gramatycznych, z których możesz korzystać. Zapraszam Cię serdecznie do tego, a także na kanale moim tutaj na YouTube znajdziesz filmik o stosowaniu, o tworzeniu w ogóle czasu przeszłego perfekt. Cieszę się, że byłeś. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Zostaw komentarz, koniecznie zasubskrybuj mój kanał i możesz napisać jakiś, jakieś zdanie w czasie przeszłym perfekt oczywiście, na przykład Was hast du gestern gemacht? Co wczoraj robiłeś? Tschüss und mach's gut!